Masz już w ręku postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku albo notarialny akt poświadczenia dziedziczenia? Myślisz, że to koniec formalności, możesz spokojnie odetchnąć? Niestety wiele osób właśnie w tym momencie popełnia najwięcej błędów. W tym filmie pokażę Ci, co dokładnie zrobić krok po kroku po stwierdzeniu nabycia spadku, żeby nie zapłacić niepotrzebnych podatków, nie utknąć w sporach z rodzeństwem i bez problemu sprzedać odziedziczoną nieruchomość. Zostań ze mną do końca, bo wyjaśnię także, jakie terminy naprawdę Cię gonią, a które formalności możesz spokojnie załatwić później. Ja nazywam się Anna Klisz, jestem radcą prawnym oraz właścicielką kancelarii Klisz i Wspólnicy, w której od wielu lat pomagamy naszym klientom w sprawach spadkowych. Nasze biura znajdziesz we Wrocławiu, Warszawie, Gdańsku, Katowicach, Bydgoszczy, Poznaniu i Krakowie. Ale pracujemy też online, więc możemy Ci pomóc bez względu na to, gdzie mieszkasz. Chcesz spokojnie przejść przez sprawy spadkowe i nie przepłacić na podatkach czy sądach, zasubskrybuj mój kanał, kliknij łapkę w górę i napisz w komentarzu, jakie pytania o spadek najbardziej Cię interesują. A teraz pokażę Ci, co naprawdę daje postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku i dlaczego to dopiero początek załatwiania formalności spadkowych. Co właściwie daje postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku? Stwierdzenie nabycia spadku albo akt poświadczenia dziedziczenia sporządzony u notariusza to dokument, który potwierdza, kto dziedziczy i w jakich częściach. Oba mają taką samą moc prawną, więc nie ma znaczenia, czy formalności załatwiliście w sądzie, czy u notariusza. Ważne jest jednak to, czego w tym dokumencie nie znajdziemy. Sąd nie zapisze w nim, że mieszkanie przypada jednej osobie, a samochód drugiej. To oznacza, że wszyscy spadkobiercy stają się współwłaścicielami całego majątku razem i w całości. Przyporządkowanie kolejnych przedmiotów do konkretnych osób wymaga dokonania kolejnego kroku, czyli działu spadku. Najszybszy i najwygodniejszy sposób na przeprowadzenie takiego działu spadku to zawarcie odpowiedniej umowy, najlepiej u notariusza. Jeśli w skład spadku wchodzi nieruchomość, czyli dom, mieszkanie, pole itd., taka forma jest obowiązkowa. Można też dojść do porozumienia w sądzie. Trwa to dłużej, ale zazwyczaj jest tańsze. A kiedy pomiędzy osobami wymienionymi w postanowieniu o stwierdzeniu nabycia spadku nie ma zgody, pozostaje już tylko pełne postępowanie sądowe. Dlatego odpowiedź na pytanie, co zrobić po stwierdzeniu nabycia spadku, najczęściej brzmi: przygotować podział spadku, tak żeby każdy wiedział, co naprawdę należy do niego, ale to nie wszystko. Obowiązki podatkowe. W międzyczasie, zanim jeszcze dokonasz działu spadku, musisz zameldować uzyskanie majątku spadkowego w Urzędzie Skarbowym. Jednak nie zawsze zapłacisz od tego spadku podatek. W praktyce wygląda to tak, że składasz odpowiednie oświadczenie o przyjęciu spadku. Jeżeli nie podlegasz zwolnieniu, urząd wyliczy i pobierze podatek od spadków i darowizn. Nie zawsze jednak musisz cokolwiek płacić czy nawet zgłaszać. To zależy od tego, w jakiej jesteś grupie podatkowej i jaka jest wartość spadku. Najbliższa rodzina, czyli tak zwana grupa zerowa, to małżonek, dzieci, wnuki, rodzice, dziadkowie, rodzeństwo, pasierbowie, ojczym i macocha. Te osoby w ogóle nie muszą płacić podatku od spadku.
Ale jest jeden warunek. W ciągu 6 miesięcy od uprawomocnienia się postanowienia sądu albo od zarejestrowania aktu poświadczenia dziedziczenia trzeba zgłosić nabycie majątku spadkowego w Urzędzie Skarbowym. Jeżeli ten termin zostanie przekroczony, zwolnienie przepada, nawet jeśli chodzi o najbliższą rodzinę. Cała ta procedura nie dotyczy bardzo małych spadków, których wartość nie przekracza kwoty wolnej od podatku. Dla najbliższej rodziny kwota wolna to 36 120 zł. Warto pamiętać, że ta kwota wolna dotyczy także teściów, zięcia i synowej. Dla osób z tak zwanej drugiej grupy, czyli dalszej rodziny, kwota wolna wynosi 27 090 zł. Natomiast dla pozostałych osób niespokrewnionych ze spadkodawcą 5733 zł. Jeżeli spadek ma niższą wartość, wówczas nie podlega zgłoszeniu i nie będzie trzeba płacić podatku. Co jest tutaj istotne? Zwróć uwagę, że wśród najbliższej rodziny, która jest całkowicie zwolniona z podatku, oczywiście pod warunkiem dokonania odpowiedniego zgłoszenia, nie ma siostrzeńców i bratanków, czyli spadek po wuju albo ciotce jest opodatkowany. Tak samo nie ma synowej czy zięcia, więc spadek od teściowej czy teścia także wymaga opłacenia podatku. Im dalsza grupa, tym wyższa stawka. Dla najbliższej rodziny zaczyna się ona od 3%, potem rośnie wraz z wartością spadku. W drugiej grupie stawki są wyższe od 7%, a w trzeciej od 12% z kolejnymi progami przy większych kwotach. Wpis do księgi wieczystej. Jeśli w skład spadku wchodzi nieruchomość, koniecznie zadbaj o wpis w księdze wieczystej. To nie jest tylko formalność. Dopóki w księdze wieczystej jako właściciel figuruje zmarły, nie możesz sprzedać mieszkania ani domu, nie zaciągniesz na niego kredytu i nie przeprowadzisz wielu innych czynności prawnych. W praktyce wygląda to tak. Z postanowieniem sądu albo z aktem poświadczenia dziedziczenia idziesz do sądu wieczystoksięgowego, który prowadzi księgę dla danej nieruchomości i składasz wniosek o wpis swojego prawa własności. Po dokonaniu wpisy ty, a także wszyscy współspadkobiercy stajecie się w pełni ujawnionymi właścicielami. Ten krok jest szczególnie ważny wtedy, gdy planujesz sprzedaż nieruchomości, jej podział między spadkobierców albo zaciągnięcie na nią kredytu. Brak wpisu oznacza, że w dokumentach nadal widnieje zmarły właściciel, co praktycznie uniemożliwia jakiekolwiek dalsze transakcje. Jeśli któreś z tych zagadnień szczególnie Cię interesuje, zapraszam do oglądania tych nagrań, do których linki widzisz teraz na ekranie. A ja tymczasem żegnam się i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie.